Cześć, witam Was serdecznie w karcie energii dnia, czy jakkolwiek to zwać, bo już 13 razy zmienialiśmy nazwę. Na dziś, dzisiaj mamy środę, moi drodzy, robimy sobie kartę dnia, energię dnia w tarocie, ale też mam tutaj dla Was trzy karty, trzy kryształy. Proszę sobie w głowie zadać pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie i wybrać jeden z kryształów. Zobaczymy, co tarot Wam powie na ten temat. Moi drodzy, moje drogie osóbki, zaczęłam wrzucać czytania na grudzień. Jeszcze trochę mi ich zostało, bo gdzieś tam miałam dłuższą przerwę, ale mam nadzieję, że dzisiaj wpadną kolejne. A tymczasem zaczynam. Jak zawsze kolejność astrologiczna od barana do ryb. Baran na dziś. 7 kielichów. Słuchajcie, karty pokazują, że gdzieś nie wszystko złoto, co się świeci. Ja też nie bez powodu wzięłam te talii, więc będę kierować się dokładnie stricte tym, co tutaj mamy. I jest napisane, nie każda wspaniała opcja, którą dostajesz, możliwość, którą dostajesz, i będzie dla Ciebie dobrą opcją. Zatem tutaj należy gdzieś tak bardziej krytycznie podejść pewnie do rzeczy, zastanowić się, czy naprawdę wszystko wygląda tak korzystnie i czy dla nas będzie tak korzystne. Na przykład w prostych sprawach idziemy na zakupy, nie? Chcemy sobie kupić kurtkę zimową na przykład. No i na manekinie wygląda świetnie, świetny kolor, no ale okazuje się, że na nas już nie do końca, bo jesteśmy zupełnie innym typem kolorystycznym, mamy zupełnie inną figurę, nie? Więc nie wszystko, co wydaje się fantastyczne, fantastyczne będzie dla nas, zatem tutaj trzeba podejść tak bardziej krytycznie do pewnych rzeczy, zastanowić się, czy my faktycznie dostrzegamy w sposób taki realistyczny to, co się naokoło nas dzieje, szczególnie jeśli chodzi o pewne opcje, tak? Bo w siódemce kielichów my często mamy więcej opcji, więc tutaj należałoby się zastanowić, co będzie pasować stricte dla mnie. Siódemka kielichów jest też taką kartą, która mówi, aby dzisiaj uważać na jakieś zatrucia pokarmowe na przykład. To jest też karta, która mówi o tym, żeby uważać, czy nie przypadkiem... Znaczy, słuchajcie, z jednej strony fajnie, bo ja lubię tę energię, nie? Bo to jest takie baśnie, marzenia, mrzonki. To jest taki Merkury w rybach dla mnie, ale nie jest to karta, która mówi o Merkurym w rybach. Natomiast powiedziałabym tak, w sprawach ważnych trzeba zejść na ziemię. W nieważnych sprawach fajnie, można sobie pomarzyć, powyobrażyć, czemu nie, mamy jedno życie, nie? Natomiast w takich bardziej istotnych sprawach realistycznych trzeba zejść na ziemię i zastanowić się, czym na pewno nie filtrujemy tego, co widzimy przez własne oczekiwania. Byk na dziś. Co my tu mamy? Mamy tutaj diabła, toksyczne wiedźmy.
Uważaj na tych, bądź ostrożny, tak? W ramach tych, którzy więcej biorą niż dają. Wiecie co, karta diabła ogólnie, uwaga na otoczenie, bo jakiś diabełek może gdzieś tam czyhać wokół Was, może tkwić w szczegółach też. To jest karta, która mówi zdecydowanie, żeby tutaj zwrócić uwagę na takie kwestie, gdzie czujecie się wykorzystani, gdzie więcej macie wrażenie, że dajecie niż otrzymujecie, bo jest jakaś zależna toksyczność albo toksyczna zależność wokół Was. To może być też koziorożec po prostu, który gdzieś tam się dzisiaj rysuje jako osoba wokół Waszego dnia. Natomiast ewidentnie karta diabła, zastanów się, gdzie jesteś w tak zwanej złotej klatce, czyli teoretycznie powinno być przyjemnie, tak? Siedzimy sobie tutaj z kobitkami, pijemy winko, powinno być fajnie. Natomiast z jakiegoś powodu my czujemy się osamotnieni, my nie czujemy się dostrzeżeni. Z jakiegoś powodu te panie się tutaj mocniej sobą zajęły. Zatem ja bym powiedziała uwaga, bo coś, co teoretycznie wygląda na takie, wiecie, fantastyczne i wydaje się fajne, może jednak okazać się po prostu kiepskie, tak? To jest często, nie wiem, jakaś propozycja pracy, a później czujemy się wykorzystani w tej pracy. W ogóle kiedyś to była masakra, nie? No, nie było tych social mediów, nie dało się... Teraz każdy, słuchajcie, może się wybić. Każdy. My mamy internet, my możemy nauczyć się czegoś z internetu. Jeżeli kogoś nie stać na studia, możesz korzystać z wiedzy dostępnej ogólnej. Ona jest, nie? Tylko ze sprawdzonych źródeł. Każdy może być kimś tak naprawdę teraz. Jeżeli jest ambicja i jest ten upór, każdy może teraz się wybić, każdy może być kimś. Kiedyś tak nie było, nie? I to widać na przykład w filmie Diabeł ubiera się u Prady, gdzie ta dziewczyna po prostu wręcz zaprzedała swoją duszę przysłowiowo, żeby móc być gdzieś tam pracować z najwyższymi, tak zwanymi szychami, nie? Ona była wykorzystywana w tej pracy, umówmy się. No i właśnie, teraz już nie tak łatwo, nie? Nie gódźmy się na wykorzystywanie. Kiedyś, żeby gdzieś dotrzeć, to trzeba było po prostu zrezygnować z siebie. No. Teraz tak nie jest, więc uważajcie na towarzystwo, w którym się znajdujecie. Jak nie ta praca, to inna. Są takie super czasy. Ja też mam wrażenie, że tutaj uważajcie na używki, bo ewidentnie to winko wypite szybciej. <laughs> No, zastanówcie się, po co to robię, tak? Słuchajcie, to nie są tylko używki, no tutaj akurat chodzi o wino, ale przy karcie diabła ogólnie zawsze mam taką sytuację, żeby zadać sobie pytanie, po co to robię, bo jak się okaże, że nie wiem, że my nawet biegamy nałogowo, to bardzo często, żeby jakieś deficyty zalepić, nie? Więc zwróćcie proszę dzisiaj uwagę na takie kwestie. Trochę się rozgadałam. Uwalniać się, słuchajcie, uwalniać się z tego. Ale najpierw trzeba zdać sobie sprawę, że jestem w toksycznej zależności. Dobrze, bliźnięta na dziś. Dwójka buław. Moi drodzy, Twoje decyzje decydują o Twojej przyszłości, nic więcej. Dokładnie tutaj taki jest podpis. Zatem stoicie przed jakimiś ważnymi decyzjami, ale ja uważam, że my codziennie stoimy przed decyzjami. Czy wstanę, czy nie, czy pójdę do tej pracy, czy nie, czy zmienię tę pracę, czy nie, czy zjem to, czy to. Jakby całe życie jest zależne od naszych posunięć, naszych decyzji i Wy musicie sobie to uświadomić, bo albo przed Wami jakaś wielka decyzja, albo uważajcie, bo to, co zrobicie w najbliższym czasie, niech jest przemyślane, bo może wydawać się błahostką, a dla Was zaważy o Waszym kierunku życiowym. Bardzo często w dwójce buław jest tak, że my podejmujemy szybką decyzję, nie? To jest jak stoimy na światłach i jedziemy albo, nie wiem, prosto, albo w prawo. To jest bardzo szybka decyzja, natomiast konsekwencje są długie, bo albo dojedziemy, słuchajcie, gdzieś tam, no nie wiem, na wschód, albo pojedziemy na północ, nie? No albo trafimy gdzieś w stronę <laughs> Rosji, <laughs> albo trafimy nad morze, no właśnie, nie? A decyzja była szybka. I teraz tak, z dwójeczką buław też powiedziałabym, zrozumcie, że to wy kontrolujecie. Nauczcie się kontrolować sytuację i przejmijcie kontrolę, przyznajcie sobie to, że jesteście decyzyjnymi osobami i wiele, no praktycznie wszystko zależy od Was. Nie oddawać kontroli komuś innemu. No. Dobra, to były bliźnięta, to teraz rak. Jest tutaj as mieczy. Tu jest napisane, patrz na siebie, spójrz, nie? Jak pięknie tutaj pojawiają się nowe idee w Twojej głowie. Dobrze, słuchajcie, as mieczy jest fajną kartą. Na przestrzeni jednego dnia możliwość podpisania, rozwiązania jakiejś umowy. To są genialne pomysły z asem mieczy. Zwróćcie dzisiaj uwagę na to, o czym myślicie, bo jest genialny pomysł. To może być eureka. Aha, ten moment już rozumiem. Zatem zaufajcie dzisiaj swojemu umysłowi takiemu analitycznemu. Tutaj rozsądek przede wszystkim wychodzi na pierwszy plan. As mieczy. <laughs> Nie bój się odciąć kogoś, słuchaj, raczku. Może to ten moment, ale nie bój się też czarne na białym przedstawić, kawa na ławę, o co ci chodzi. Pamiętajcie, z asem mieczy muszą być konkretne argumenty. To jest też karta, która może mówić o tym, że dzisiaj przychodzą do Was odpowiedzi na kwestie takie nurtujące Was. I albo, tak jak powiedziałam już zresztą, to jest ten moment, aha, ja już rozumiem, albo po prostu przychodzi jasność, bo na przykład mamy pismo urzędowe i już wiemy, na czym stoimy. O, widzicie, pismo urzędowe. Nie mam nic w raku, a mi się teraz przypomniało, że muszę coś <laughs> zrobić. No. Także zaufajcie dzisiaj temu. Ja myślę, że też tu jest konfrontacja ważna, ale nie taka jak w Rycerzu Mieczy, że my wojujemy tym słowem, tylko jeżeli wiesz, to powiedz. Jeżeli masz konkrety, przedstaw je. Twoja prawda jest prawdziwa. No. Dobrze. Lew na dziś. Ósemka buław. Ja uważam, że to jest karta, która mówi o tym, żeby dzisiaj mieć cel, żeby ten płomień tutaj, to światło, tak, to jest ewidentnie kwestia naszej pasji. Zatem tutaj warto pójść za tą pasją, warto mieć cel. Ósemka buław, całe siły gdzieś tam mobilizujemy w jednym kierunku. Bardzo ważne dzisiaj są wiadomości, przepływ komunikacji, informacje, tak, bo my się komunikujemy tutaj razem.
To jest karta, która też mówi, że warto naświetlić komuś jakiś kierunek lub problem, rozwiązać to wspólnie, ale mam też wrażenie z ósemką buław, zwróćcie uwagę na to dzisiaj, jakie komunikaty wysyłacie do otoczenia, ale też jeżeli chcecie, żeby coś było załatwione dobrze i tak dalej, bardzo jasne komunikaty. Tutaj nie trzeba, że tak powiem, lać wody. Ósemka buław jest też kartą, która mówi o tym, że dzisiaj ważne wiadomości mailowe czy telefoniczne lub rozmowy mogą się pojawić. Proszę też sobie jakby inaczej, zrozumcie, że możecie załatwić wiele naraz, bo ósemka buław, ja mam ten cel, a po drodze pyk, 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 pozałatwiam wiele. To jest karta, która mówi, że w ogóle dzisiaj, jeżeli skoncentrujecie swoją energię, gdzieś tam skoncentrujecie siebie, to naprawdę możecie wiele osiągnąć i zrobić wielki progres. Panna na dziś, piątka kielichów. Rozlana herbata nie jest końcem świata. Słuchajcie, piątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że coś się rozlało. Emocjonalnie najczęściej to jest karta żalu, smutku, poczucia rozdarcia, jakiejś takiej żałoby wewnętrznej. Żałujemy, że zrobiliśmy coś tak, a nie inaczej, że coś się skończyło w sposób inny niż chcielibyśmy sobie wyobrazić. Natomiast zobaczcie, to nie jest ostateczny koniec. Ja nie mówię, że w tej sytuacji, tak? Bo na przykład załóżmy, że ktoś tu się rozstał i nam się wydaje, że już koniec, nie ma dla nas miłości. W ogóle nie, masz szansę te kielichy napełnić z kimś innym, nie? Czy te filiżanki, ta herbata tutaj jest. Zatem nie dramatyzować, nie rozdrapywać ran, bo to często się tu pojawia taki nadmierny smutek. My rozdrapujemy rany i żałujemy, że poszło tak, a nie inaczej. Nie, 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 wystyknie ci inna herbata, kuj żelazo, póki gorące. Natomiast powiem tak, jeżeli macie trudniejszy nastrój, jeżeli jest Wam smutno, pozwólcie sobie na te emocje, pozwólcie sobie na to uczucie i tyle. Posprzątamy to, wstajemy i idziemy dalej, nie? Tutaj bardzo ważne jest, żeby nie pielęgnować tego smutku, tego żalu, bo bardzo łatwo jest utknąć w tejże energii. No. Okej, wagi na dzisiaj. Królowa Mieczy. Powiem tak, to jest Wasza karta przede wszystkim, więc tutaj mam nadzieję, że jesteście fantastycznie osadzeni w swojej energii. Natomiast myśleć niezależnie, działać indywidualnie, opierać się na własnych doświadczeniach, nie na przekonaniach innych, nie na doświadczeniach innych. Tutaj bardziej bądźcie tacy, ja bym to powiedziała, twórczy niż odtwórczy, bo Królowa Mieczy, ona ma takie doświadczenie życiowe, kiedy może spokojnie sobie zaufać, nie potrzebuje się nawet inspirować innymi ludźmi, to jest bardzo ważne. Mam też tutaj taką wiadomość dla Was, nie waż się uciszać swojego głosu dla kogokolwiek, przez kogokolwiek. Tu jest akurat klub książki w tej talii, tak? Natomiast ewidentnie ta karta dla mnie jest takim sygnałem, żeby jasno wyrażać swoje opinie, żeby wyrażać swoje zdanie, żeby nie uciszać się, żeby, nie wiem, było spokojniej. Wasza opinia jest cenna, to ona jest oparta na Waszym doświadczeniu, zatem tutaj bądźcie stanowczy. W ogóle nie można wchodzić w energię people pleasera. Królowa Mieczy jest naprzeciw temu. Ona jest konkretna, ona jest racjonalna, to jest babeczka, która ma swoje zdanie, bo je wyrobiła na poziomie swoich doświadczeń, więc tutaj jasno wyrazić swoje opinie. Dzisiaj w ogóle może Was czekać ważna rozmowa i tutaj powiedziałabym argumentować. Argumenty konkretne, jasne będą najlepszym po prostu działaniem.
Sprawy urzędówki też załatwiać, ale znowu twardo stać na ziemi. Dobrze, skorpion na dziś, siła. To może być lew zodiakalny, który gdzieś tam się dzisiaj pojawia wokół Was. Natomiast tu jest napisane, że naprawdę trzeba dużo siły, żeby być miękkim i delikatnym. Ja też tak uważam, bo najczęściej osoby, które są takie, nie wiem, nie pozwalają sobie na tę vulnerable stronę siebie, na tę wrażliwość, nie chcą, żeby ktoś widział, że mają miękkie serce i tak dalej. To są osoby najzwyczajniej słabe, które ciągle mają wrażenie, że muszą zachować twarz, że muszą pokazać siłę, bo jeżeli pokażą swoją wrażliwość, to na pewno ktoś ich szybko pokona. Czemu ktoś tak w ogóle może myśleć, nie? Bo nie ma siły wewnętrznej. Zatem powiedziałabym tak, moje drogie skorpiony, nie bójcie się być delikatni, nie bójcie się pokazać swojej wrażliwej strony. Karta siły pokazuje, że jeżeli ja znam swoje wady, jeżeli ja znam swoje zalety i jestem bardzo świadom siebie, to nikt mnie nie pokona. Obojętne, co mi ktoś powie na mój temat, bo ja tak bardzo znam siebie, że opinia innych mnie nie dotyka. I to jest fajne. Ja wiem, o czym mówię, bo ja teraz jestem w tym miejscu. Długo miałam wrażenie, że muszę wojować z całym światem, więc to jest tak przyjemne uczucie. To jest taka olbrzymia świadomość siebie i to poczucie, że ja zawsze będę swoim też obrońcą, nie? Że ja nie dam sobie na głowę wejść, bo ja wiem, na czym stoję. Więc tutaj powiedziałabym tak, nie bójcie się być wrażliwi, nie bójcie się pokazać swojej delikatnej strony, ale karta siły, to trzeba mieć twardy tyłek, nie? Czyli tutaj jakby wrażliwość może być waszą mocną stroną. No, może ma ktoś usłyszeć z racji tego, że skorpiony, no wy bywacie bardzo wrażliwym znakiem i bardzo nie chcecie tego pokazać. Słuchajcie, z kartą siły też możecie przezwyciężyć niejedną sytuację życiową. To jest karta, która mówi, że tak naprawdę macie szansę poradzić sobie ze wszystkim. Tutaj trzeba opierać się na znajomości siebie. Pamiętajcie też, że trudne doświadczenia pokazują właśnie nam, jak silni jesteśmy i jak mocno możemy przesunąć te granice. Dobrze, strzelec na dzisiaj. No, tu mamy głupca. To może być baran zodiakalny, który gdzieś tam się rysuje wokół Was. Dzisiaj też ważne kwestie związane z dziećmi, ale tutaj jest napisane, pozwól sobie, żeby po prostu każdy poranek był nowym początkiem, tak? Czyli karta głupca ogólnie zachęca nas do tego, żeby nie oceniać, żeby wskoczyć w nieznane, żeby uczyć się na własnym doświadczeniu, żeby nie ciągnąć za sobą tego, co wydarzyło się wczoraj. Dzisiaj jest nowy poranek, zaczynamy nowy dzień, tak? To jest też karta, która mówi o tym, że zawsze można zacząć od nowa, że Że za tym nawet przychodzi pewna ulga, kiedy my sobie powiemy, to jest dla mnie nowy start i odcinamy to, co było. I to zawsze można w każdym wieku zrobić, słuchajcie. I dać sobie nową szansę na coś. Mam też wrażenie, że karta głupca jest taką kartą, która mówi, że dzisiaj macie szansę wskoczyć w coś pierwszy raz, zrobić coś pierwszy raz zupełnie. Nie oceniajcie, dopóki nie spróbujecie. Tutaj ta spontaniczność jest ważna, ale ja wiem, że Wy to macie. Natomiast karta głupca ogólnie jest taką przestrogą, aby dzisiaj nie zobowiązywać się wobec poważnych rzeczy, bo w tym nastroju możemy wziąć na siebie wielką odpowiedzialność, co niekoniecznie później będzie dla nas dobre. Koziorożec na dziś, as denarów. Słuchajcie, tutaj jest napisane wow, ale tutaj się pojawia jakaś taka możliwość, jak to powiedzieć, brakło mi słowa w języku polskim. Dobra, najzwyczajniej macie możliwość na jakiś przyrost, przede wszystkim materialny, ale nie tylko. Tutaj jakby z kartą Asa Denarów mogą się pojawić na przykład jakieś propozycje finansowe, inwestycje czy nowa praca. Karty pokazują, że to jest w ogóle dobry dzień, żeby inwestować. Myślę, że też możliwe jakieś małe wygrane, czyli warto sobie kupić jakiegoś takiego przysłowiowego losa na loterii. Pojawiają się dzisiaj na pewno możliwości dla Was, które mogą wnieść wiele bogactwa w Wasze życie. To bogactwo nie musi przejawiać się tylko w materii. Słuchajcie, to jest bardzo często fajnie spędzony czas z kimś, nie wiem, intelektualnie stymulującym, kto jakby nowe horyzonty myślowe nam pokazuje. To jest szczęśliwa godzina spędzona z moim przyjacielem i później mam dobry nastrój, mam ochotę zrobić coś dla siebie i to jakby napędza przyrost, nie? Zatem korzystajcie dzisiaj z możliwości, bardzo dobry dzień na inwestycje, otwórzcie się na nowe, przyjmijcie zaproszenia, przyjmijcie takie jakby sposobności, nowe możliwości, bo naprawdę tutaj może się dużo fajnego zadziać. Wodnik na dziś, 9 kielichów. Tutaj jest napisane, żeby żyć w takim ciągłym poczuciu wdzięczności. Dziewiątka kielichów jest dla mnie taką kartą, która mówi, że my naprawdę postawmy na autentyczne szczęście. Nie karmmy się substytutem. <laughs> Spróbujmy być autentyczni. Nie zgadujmy cudzych potrzeb, nie dostosowujmy się do cudzych potrzeb, nie zakładajmy maski, skupmy się na swoim szczęściu. To jest szczęście w pojedynkę. Autentyczność jest tutaj bardzo ważna. My czasem nakładamy na siebie sami jakieś takie wymagania, bo trzeba być jakimś i tak dalej i próbujemy się w tym realizować z myślą, że to, co stworzymy, ten wizerunek siebie, ta osobowość, że to będzie to szczęście. No nie jest najczęściej, nie? Zatem powiedziałabym, bądźcie autentyczni, wyraźcie wdzięczność. Nieważne, co się dzieje w dziewiątce kielichów, to jak my się mamy, jest najważniejsze. Ta wdzięczność wewnętrzna za to, że żyję. Słuchajcie, zawsze jest powód za to, że jestem zdrowy, za to, że mam gdzie mieszkać. To jakby przyniesie Wam Więcej powodów do wdzięczności, więcej powodów do radości. Myślę, że dzisiaj też warto się rozpieścić, ale macie naprawdę przyjemny czas. I rybeczki, <laughs> księżyc, to jest Wasza energia, słuchajcie, jakby nie było. Natomiast powiedziałabym tak, od razu zwrócić proszę uwagę na sny, podświadomość, przeczucia intuicyjne, ale uważajmy, bo w księżycu bardzo często jest to filtrowane przez jakiś strach czy wyobrażenia. Zatem tutaj no, starać się z tą intuicją pracować. Tutaj jest napisane, żeby w ogóle dać sobie sporo czasu na takie przyjrzenie się sobie, że to jest bardzo ważne. Tutaj ta kobieta pod tą pełnią księżyca zapisuje sobie pewnie jakiś dziennik, więc warto przyjrzeć się temu, co Wam w duszy gra, w emocjach gra, w Waszej psychice przede wszystkim. Zwrócić uwagę na schematy, które Wami rządzą, bo karta księżyca pokazuje, że kiedy my przyjrzymy się temu, co się wewnątrz nas dzieje, takim obiektywnym trochę okiem może psychoterapeuty, to zobaczymy, ile rzeczy zostało zamiecionych pod dywan, ile rzeczy robimy z racji tego, że gdzieś tam pojawia się jakiś taki trauma bonding bardzo często. Mam też wrażenie, że z kartą księżyca są jakieś tajemnice wokół Was, ale tak jak mówię, taka autorefleksja wewnętrzna i takie przyjrzenie się naprawdę temu, co w duszy gra lub co naokoło gra, pozwoli Wam te tajemnice też rozwiązać. Słuchajcie, tutaj się może zaznaczać też jakaś ciąża czy olbrzymia płodność dziś. Może nie Wasza, może w Waszym otoczeniu. To jest też karta iluzji. To jest ta rybia energia, zatem powiedziałabym, <clears throat> to jest fajne zatracić się w tym, to dużo kreatywności wnosi w nasze życie. Tutaj jest też szansa, aby pokonać jakiś swój strach, nie pozwólcie, aby strach Was dominował, czy właśnie jakieś stany psychiczne, ale też uważajcie, bo tu powiedziałabym, no, nie zobowiązywałabym się wobec poważnych rzeczy, takich życiowych dzisiaj, bo jest trochę iluzji w tym wszystkim. <clears throat> Dobra, przechodzimy do Wasze tak lub nie. Kryształ numer 1. Tak. Tak, tylko uwaga tutaj na nieprzemyślane działania, ale tutaj głupiec zawsze wnosi szansę, więc tak. Kryształ numer 2. Powiedziałabym tak, tak, ale ponownie, bo rycerz kielichów wnosi taką informację, że jeżeli podejdziesz do czegoś drugi raz, to to się wtedy uda. Na tej zasadzie. I kryształ numer 3. Nie. Dziesiątka mieczy nie. Tu jest tak zwana bieda. No. Dobrze, to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.